Styl Francuzek można określić jednym słowem – klasyka. Te kobiety nie podążają ślepo za jednosezonowymi trendami i inwestują w rzeczy dobre jakościowo, ponadczasowe, które będą nosić przez kilka lat. W swoich szafach mają klasyczne ubrania, które dowolnie łączą i uzupełniają stylowymi dodatkami jak N P. Markowymi torebkami, nierzadko znalezionymi w vintage shopach, czy retro biżuterią. Oto dziesięć ponadczasowych rzeczy, które każda Francuska ma w swojej szafie. Przekonaj się, że dzięki tej bazie już nigdy nie powiesz, że nie masz się w co ubrać. Klasyczny beżowy trencz w stylu Francuzek Paryżanki noszą go non-stop. Nonszalancko narzucony, najczęściej rozpięty albo związany z paskiem w niedbały supeł. A także w formie sukienki, wzorzysta apaszka w stylu Francuzek nonszalancko zawiązana dodaje stylizacji charakteru. Zawiąż ją jak prawdziwa paryżanka, złóż kwadratową apaszkę na pół i zwiń w rulonik. Przytrzymaj przy szyi, owiń ja wokół szyi i skrzyżuj. Następnie rogi wyciągnij do przodu. Zwiąż ją luźno jeden raz. Ma wyglądać odrobinę nonszalancko, okulary retro w stylu Francuzek, przeskalowane oprawki X X L to nie w ich stylu. Francuzki najczęściej wybierają klasyczne kształty. Koniecznie w kolorze najczarniejszej czerni. T-shirt w marynarskie paski we francuskim stylu, początkowo zaprojektowany dla francuskiej marynarki wojennej, szybko zagościł w kobiecej szafie. Brigitte Bardot i Coco Chanel uwielbiały spacerować w nim po plaży. Modne proste dżinsy klasyczne niebieskie, o prostych nogawkach, bez fabrycznych przetarć i rozdarć. Najlepiej zainwestuj w takie z grubego denimu, które będą się ładnie starzeć. Czarna marynarka oversize w stylu francuskim, czarna lub granatowa marynarka, o prostym, lekko oversize'owym kroju. Idealna i do pracy, i na kieliszek bordu z przyjaciółmi w piątkowy wieczór. Krótki kardigan w stylu Francuzek, najlepiej kaszmirowy lub z równie miękkiego materiału.
Francuzki noszą go na gołe ciało do dżinsów z wysokim stanem. Niby nic takiego, a zawsze robi wrażenie. Klasyczne balerinki w stylu Francuzek Paryżanki zamiast niebotycznie wysokich szpilek wybierają wygodne, miękkie baleriny. Są równie eleganckie, a przy tym idealne do biegania po mieście. Elegancka czerwona szminka Francuzki mają ją zawsze w torebce. Delikatnie wklepana w dzień wystarczy za cały makijaż. Wieczorem tworzy niezwykle francuski duet z kocią kreska na oku. Ponadczasowa biała koszula. Każda paryżanka ma w szafie przynajmniej jedną, dobrze skrojoną białą koszulę. Bawełniana, o prostym kroju to absolutny must have. Jak ją noszą? Rozpiętą na przynajmniej trzy górne guziki, uwodząc subtelnym dekoltem albo z zawiązaną na szyi apaszką.